Co najmniej od kilku dni w Los Angeles dochodzi do dużych zamieszek.
To nie są protesty, tylko to są burdy yy, przestępców, wandalizm.
Są wandalizm, klasyczny wandalizm.
Tak, rozwalają miasto.
Donald Trump posłał tam Gwardię Narodową i gubernator Kalifornii, demokrata Gavin Newsom, stwierdził, że to jest łamanie podstawowych praw człowieka, że Trump próbuje wprowadzić niemal reżim wojskowy,
Tego głupka należy zlekceważyć i nie cytować, bo on ma... I...
no ale jest gubernatorem Kalifornii.
No dobrze, no ale Trzaskowski jest prezydentem Warszawy i też nie grzeszy inteligencją.
No.
W takiej jesteśmy sytuacji, że mamy do czynienia w Polsce z inwazją. Ta cała banda, którą PiS wpuścił, każdego z nich można deportować bez tłumaczenia się i bez łamania praw człowieka. Wpuściliśmy cię czasowo i w każdej chwili możemy cię odesłać pociągiem z powrotem do Pakistanu. Spór Trumpa z Elonem Muskiem o budżet.
Powiem tak, po tym jego występie, jaki obejrzałem, to jakoś nie, niespecjalnie <laughs> chciałbym się znaleźć w ekipie lecącej na Marsa.
Nie, w porządku. Skończył się pewien etap w jego życiu i pstryczek mu się przełączył na chwilę w złą stronę.